Ja chciałem jeszcze zapytać o inwestycje, czy remonty, które wykonuje spółka wodna w Raszynie na rzecz gminy. Czy zostały jakieś zgłoszone do odbioru wykonane prace?
Nie, jeszcze nam nie zgłoszono żadnych prac do odbioru. Wójt tylko wystosował dwukrotnie wezwania albo pismo, prośbę o informowanie mecenasa, jakim jesteśmy, o poszczególnych etapach prac. Na razie nie mamy żadnych zgłoszenia do uczestnictwa w jakichś odbiorach czy weryfikacji tego. Nikt nas nie poinformował.
Na dzień dzisiejszy dostałem dokumenty, jeśli chodzi o postępowanie przetargowe spółki wodnej, czyli te wnioski, które będą w ramach przetargu, ten zakres, który będzie w ramach przetargu realizowany, i takie oświadczenie spółki, że pewien zakres będzie chciała wykonać własnymi siłami, to znaczy własnymi środkami. Nie wiem, jaki to jest system, no bo to na razie jeszcze jest taka opisowa sprawa. Także my oczywiście nie jesteśmy tutaj na tym etapie jakby elementem, który zatwierdza lub nie zatwierdza powiedzmy pracę spółki. My po prostu tylko możemy na każdym etapie no, że tak powiem, przyglądać się i oceniać prawidłowość wykonywanych tych zadań, prawidłowość wykonywania tych zadań. Niemniej nie mamy takiego, że spółka musi czekać na jakieś zatwierdzenie jakiegoś postępowania przez nas. Nie, absolutnie. Spółka wykonuje normalnie swoje działania. My jedynie no, kontrolujemy, czy te działania są naszym zdaniem prawidłowe, czy nie. A główny element to jest oczywiście odbiór techniczny wykonanych robót i odbiór już później faktyczny dokumentacji i faktur, które spółka nam przedstawia. Na dzień dzisiejszy poza, no w ramach dostępu do informacji można powiedzieć, no mieliśmy przesłany tylko zakres postępowania przetargowego.